Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam piwne kiełbaski w takiej małej puszeczce produkcji holenderskiej, łatwo otwieralnej. Można to by być jako taka przekąska, ale można z dodatkami zastosować to jako śniadanie lub kolację. Wszystko zależy, kto co lubi i jak chce to sobie zjeść. Malutka puszeczka, ale jest tego tylko sto dwadzieścia gramów po odcieku. No i całość kaloryczności ma tylko dwieście sześćdziesiąt jeden kilokalorii. W składzie tych kiełbasek mięso to siedemdziesiąt pięć procent, więc raczej niewiele, drób oraz wieprzowina. Mamy też krzak piwny oraz sporo różnych e-składników, więc sam skład nie jest na pewno idealny. No ale jako taka jednorazowa przekąska, powiedzmy w moim przypadku akurat, no chyba że będzie to naprawdę super świetne, to może skuszę się kupić jeszcze ponownie, no ale raczej powiedziałbym, że to jest droga przekąska. No, tu mamy też napis Bush. Ja jestem w polskim buszu, więc wszystko się zgadza. Tak to się prezentuje. Można oczywiście zjeść to na zimno, to żaden problem, ale lepiej będzie chyba raczej na ciepło. Według instrukcji należy to lekko podgrzać, ale nie gotować. Więc ja tak zrobię i czekam na rezultaty podgrzewania. Chwila, moment i wszystko jest podgrzane. Zobaczymy, jak to smakuje. Powiedziałbym, że to takie małe paróweczki. Są miękkie, ale mają taką dosyć zwartą konsystencję. Hmm.
Ja tu nie czuję żadnego piwnego posmaku. W smaku nie są złe. No ja bym powiedział, że jakbym już to w jakiejś tam racji takie coś jadł, no tyle, że nie było to określane jako piwne kiełbaski, raczej jako zwykłe kiełbaski, tyle, że w sosie pomidorowym. Na pewno nie jest to złe pod względem smakowym. Nie wiem, czy tu czuć jakimś, jakimkolwiek smakiem piwa. Bardziej taki kiełbasiany smak niż piwny. Taka lekko twardawa skórka. Bardzo fajne. Nie jest to na pewno złe. No ale tak same bez niczego to raczej kiepsko. Mam jeszcze do tego pumpernikiel z Estonii, bo przecież w Polsce nie produkują. Oraz dodatek musztardy. Mm. Wow. Taki słoiczek musztardy to chyba będę jadł z pół roku. Piekielnie ostre. Chlebek jest taki lekko słodkawy, no ale do ostrej bardzo musztardy pasuje jak najbardziej. I do tych w sumie kiełbasek, paróweczek też. Wow. Nieźle mi dzisiaj gębę wypieczy to. No, z tą musztardą i z chlebem jak najbardziej to jest smaczne. Ale nadal nie ma piwnego posmaku. Teraz raczej ma ostry posmak. Ale ogólnie jako całość jest to bardzo dobre. Kiełbaski w sumie nie są złe, chociaż raczej to jednorazowa przygoda z takim czymś. W moim przypadku. Raczej na drugi raz bym się nie skusił, no ale raz zjeść, spróbować, czyli kupić musiałem.
Pod względem smak smakowym jest dobre, pod względem składu raczej nieciekawe. Ale oczywiście jak ktoś sobie chce takie coś samemu spróbować, to jak najbardziej polecam. Ja tylko raz sobie to kupiłem. Dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.